W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wewnątrz nieprzeniknionych murów Watykanu zaginęła piętnastoletnia dziewczyna. Nie była to jednak byle jaka dziewczyna. Emanuela Orlandi, córka watykańskiego urzędnika, udała się na lekcję gry na flecie i nigdy już nie wróciła. Ta sprawa, pełna niewyjaśnionych telefonów, wiadomości od rzekomych porywaczy i milczenia ze strony Watykanu, stała się jedną z największych i najbardziej przerażających tajemnic Stolicy Apostolskiej. Do dziś nierozwiązana. Jej historia to tylko jedna z wielu mrocznych tajemnic, które Watykan stara się utrzymać w ukryciu. Dziś zanurkujemy w dziesięć szokujących wydarzeń, o których nigdy nie dowiecie się z mediów. Przygotujcie się, ponieważ to, co usłyszycie, może wstrząsnąć waszym postrzeganiem jednego z najświętszych miejsc na świecie. Emanuela zaginęła dwudziestego drugiego lata czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Zarówno Watykan, jak i władze włoskie początkowo zareagowały z wahaniem, co tylko wzmocniło podejrzenia. Doniesienia o telefonach od mężczyzny, który nazywał siebie Amerykaninem, twierdziły, że dziewczyna została uprowadzona przez grupę terrorystyczną domagającą się uwolnienia Mehmeta Ali Akcy, zamachowca na papieża Jana Pawła drugiego. Te żądania okazały się jednak mylące i niewiarygodne, a wkrótce pojawiły się znacznie mroczniejsze teorie. Inne teorie wskazywały na związki z przestępczością zorganizowaną, konkretnie z rzymską mafią Banda della Magliana z powodu długów Banku Watykańskiego. Pojawiły się nawet spekulacje o skandalach seksualnych wewnątrz Watykanu, które mogły być motywem do porwania lub morderstwa. Rodzina Orlandi do dziś walczy o prawdę, podczas gdy Stolica Apostolska wielokrotnie odmawia otwarcia swoich archiwów i udzielenia pełnej współpracy. Co naprawdę stało się z Emanuelą Orlandi? Pytanie pozostaje bez odpowiedzi, ukryte za grubymi murami Watykanu, spowite dziesięcioleciami milczenia. Bank Watykański, znany jako I O R, Istituto per le Opere di Religione, przez dziesięciolecia był centrum nieprzejrzystych operacji finansowych i skandali, które wstrząsnęły podstawami Kościoła. Najbardziej znanym jest przypadek bankructwa Banco Ambrosiano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku i związana z nim tajemnicza śmierć Roberta Calviego, nazywanego bankierem Boga. Calviego znaleziono powieszonego pod mostem Blackfriars w Londynie, co początkowo uznano za samobójstwo, ale później władze brytyjskie dopuściły możliwość morderstwa. Czy Calvi został uciszony, żeby nie ujawnił szczegółowych informacji o praniu brudnych pieniędzy, związkach z mafią i tajnych operacjach, w które Watykan poprzez I O R był zaangażowany? Spekulacje sugerują, że przez I O R przepływały miliardy dolarów, często z nieczystych źródeł, co pozwalało Watykanowi finansować tajne operacje, wspierać polityczne agendy i utrzymywać swoją władzę bez żadnego nadzoru. Ostatnie wiadomości bankiera pozostały niekompletne, a prawda o tym, kto naprawdę pociągał za sznurki, jest pogrzebana w głębinach londyńskiej Tamizy.
Jego pontyfikat trwał zaledwie trzydzieści trzy dni. Albino Luciani, papież Jan Paweł pierwszy, objął urząd z wizją reformy, otwartości i oczyszczenia Watykanu, szczególnie w kwestii finansów i walki z korupcją. Planował ujawnić mroczne transakcje w I O R i wymienić kluczowe osoby, w tym potężnego kardynała i szefa Banku Watykańskiego. Jednak dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku został znaleziony martwy w swoim łóżku. Oficjalna przyczyna? Zawał serca. Ale wiele szczegółów nie pasowało. Szybkie balsamowanie ciała, brak sekcji zwłok, mylące doniesienia z Watykanu o czasie i okolicznościach jego odkrycia – to wszystko wywołało falę sceptycyzmu. Powstały dzikie spekulacje o otruciu, łączące jego śmierć z potężnymi kręgami, które obawiały się jego reform. Od mafii, przez masonów, aż po wysoko postawionych kardynałów, którzy pragnęli utrzymać status quo. Co naprawdę stało się w tę fatalną noc w papieskich komnatach? Prawda zaginęła w mgle tajemnicy, chroniona cichym przyzwoleniem. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Watykanem wstrząsa krwawy incydent, który miał miejsce w samym sercu Stolicy Apostolskiej. Dowódca Gwardii Szwajcarskiej Alois Estermann, jego żona Gladys Meza Romero i gwardzista Cedric Tornaja zostali znalezieni martwi w mieszkaniu Estermana. Oficjalna wersja? Tornaja w depresji z powodu odmowy awansu zastrzelił dowódcę, jego żonę, a następnie popełnił samobójstwo. Ale i tutaj pojawiły się rysy. Tornaje był znany jako oddany i zdyscyplinowany gwardzista, który darzył wielkim szacunkiem swoich przełożonych. Dlaczego miałby popełnić taki czyn? Podejrzenia padły na Watykan, że próbowało ukryć inną, znacznie mroczniejszą prawdę. Spekulowano o wewnętrznych walki o władzę, o zatajonych informacjach, które Estermann mógł znać, a nawet o zaangażowaniu tajnych służb w intrygi wewnątrz Watykanu. Cały incydent został szybko zamknięty, ale wiele pytań dotyczących prawdziwych motywów i winowajców pozostało bez odpowiedzi, spowitych oficjalną wersją, która nigdy nie wydawała się kompletna. Watykańskie Archiwa Apostolskie. Miejsce, gdzie przez wieki gromadzone są dokumenty, listy i zapisy Stolicy Apostolskiej, rozciągające się na dziesiątkach kilometrów regałów. Dostęp do nich jest ściśle ograniczony, a wielu historyków i badaczy uważa, że archiwum kryje informacje, które mogłyby wstrząsnąć podstawami Kościoła i przepisać części historii. Mówi się o dokumentach dotyczących Galileusza Galilei, prawdziwych przyczynach wypraw krzyżowych, tajemnych zakonów, a nawet cywilizacji przedchrześcijańskich i ich wpływu na wczesny Kościół. Niektórzy badacze spekulują, że archiwa mogą zawierać dowody na tajne porozumienia z potężnymi władcami, a nawet na kontakty z cywilizacjami pozaziemskimi.
Nikt dokładnie nie wie, co się tam wszystko znajduje, ale teorie o celowym ukrywaniu kontrowersyjnych prawd historycznych są nieustannie żywe. Watykan starannie strzeże, co może ujrzeć światło dzienne, a co pozostanie na zawsze pogrzebane w kurzu wieków. W ostatnich latach Watykan stanął w obliczu kilku skandali znanych jako Vatileaks. Te wycieki ujawniły wewnętrzne dokumenty, które świadczyły o korupcji, intrygach, walkach o władzę i nadużyciach w ramach Stolicy Apostolskiej. Najważniejszym był przypadek papieskiego majordomusa Paolo Gabriele w dwa tysiące dwunastym roku, który wyniósł setki poufnych dokumentów i przekazał je dziennikarzom. Te dokumenty ujawniły nieprawidłowości finansowe, unikanie podatków, walkę o kontrolę nad gospodarką watykańską i oskarżenia o szantaż. Ujawnione e-maile i memoranda opisywały Watykan jako gniazdo intryg i pomówień, gdzie milczenie jest potężniejsze niż ujawnienie prawdy. Gabrielle został skazany, ale wycieki tylko potwierdziły, że za świętymi murami Watykanu odbywają się bardzo świeckie i często nieuczciwe praktyki, które instytucja desperacko pragnie ukryć. Zamiast rozwiązywać problemy, Watykan często woli uciszać posłańców złych wiadomości, co tylko wzmacnia podejrzenia. Po drugiej wojnie światowej Watykan stanął w obliczu zarzutów pomocy nazistowskim zbrodniarzom wojennym w uniknięciu sprawiedliwości poprzez tak zwane szczurze szlaki, ratlines. Te tajne drogi, często prowadzone przez katolickich księży i organizacje, umożliwiły tysiącom prominentnych nazistów, takich jak Adolf Eichmann czy Józef Mengele, uciec z Europy do Ameryki Południowej i innych bezpiecznych przystani. Chociaż Watykan zaprzecza systematycznemu wsparciu, dowody sugerują, że przynajmniej niektórzy przedstawiciele Kościoła, motywowani silnym antykomunizmem lub innymi ideologiami, aktywnie pomagali tym ludziom w zdobyciu fałszywych paszportów i bezpiecznego przejścia. Pytanie, w jakim stopniu wiedziało o tym samo najwyższe kierownictwo Watykanu i czy była to oficjalna polityka, pozostaje kontrowersyjnym i tabuizowanym rozdziałem historii, pełnym dylematów moralnych i niewyjaśnionych faktów, które Kościół niechętnie przyznaje. Watykan jest domem jednej z najcenniejszych kolekcji sztuki na świecie, ale co, jeśli część tego bogactwa trafia w ręce prywatnych kolekcjonerów lub na czarny rynek? Istnieją długotrwałe pogłoski o tym, że niektóre bezcenne artefakty, rzadkie rękopisy i rzeźby tajemniczo zaginęły z watykańskich depozytów bez jakiegokolwiek wyjaśnienia. Czy chodzi o bezpośrednią kradzież, czy o dyskretną sprzedaż w celu finansowania tajnych operacji, prawda rzadko kiedy wychodzi na jaw. Niektóre przypadki sugerują, że sam Watykan pod pozorem ochrony i restauracji mógł zrabować lub sprzedać przedmioty, których wartość jest nieoceniona, a których historia jest nierozerwalnie związana z dziedzictwem kulturowym, pełnym dylematów moralnych i niewyjaśnionych faktów, które Kościół niechętnie przyznaje.
Watykan jest domem jednej z najcenniejszych kolekcji sztuki na świecie, ale co, jeśli część tego bogactwa trafia w ręce prywatnych kolekcjonerów lub na czarny rynek? Istnieją długotrwałe pogłoski o tym, że niektóre bezcenne artefakty, rzadkie rękopisy i rzeźby tajemniczo zaginęły z watykańskich depozytów bez jakiegokolwiek wyjaśnienia. Czy chodzi o bezpośrednią kradzież, czy o dyskretną sprzedaż w celu finansowania tajnych operacji, prawda rzadko kiedy wychodzi na jaw. Niektóre przypadki sugerują, że sam Watykan pod pozorem ochrony i restauracji mógł zrabować lub sprzedać przedmioty, których wartość jest nieoceniona, a których historia jest nierozerwalnie związana z dziedzictwem kulturowym. Co kryje się za starannie zamkniętymi drzwiami depozytów? Nie tylko kurz i starożytność, ale być może także puste cokoły po zaginionych arcydziełach, które mogłyby opowiedzieć historię o mrocznym handlu sztuką. Oficjalnie Watykan uznaje istnienie diabła i praktykuje egzorcyzmy. Co jednak dzieje się za zamkniętymi drzwiami podczas tych obrzędów, które są spowite całkowitą tajemnicą? I jakie rytuały są ukryte przed oczami publiczności? Istnieją świadectwa o wyjątkowo drastycznych i traumatyzujących obrzędach, które daleko wykraczają poza to, co zwykli ludzie sobie wyobrażają pod pojęciem egzorcyzmu i które graniczą z torturami. Niektóre przypadki sugerują, że Watykan stara się ukryć nieudane próby egzorcyzmów lub nawet przypadki, gdy ofiary rytuałów były raczej osobami chorymi psychicznie niż opętanymi, co doprowadziło do nieodwracalnych szkód. Spekulacje idą dalej, do tajnych zakonów wewnątrz Watykanu, praktykującym nieznane rytuały, których pochodzenie sięga głęboko w okultystyczną historię, przeprowadzane w podziemnych kryptach. Watykańskie wytyczne są wprawdzie surowe, ale co naprawdę dzieje się w najciemniejszych zakątkach, gdzie światło rzadko przenika? Pod Watykanem rozciąga się sieć starożytnych katakumb, nekropolii i rzekomo niezbadanych tuneli, które ciągną się kilometrami pod Rzymem. Te podziemne labirynty to nie tylko grobowce, ale według legend kryją także tajemnice, które mogłyby przepisać historię i wstrząsnąć teologicznymi fundamentami. Doniesienia mówią o tajnych korytarzach łączących Watykan z innymi kluczowymi budynkami w Rzymie, o podziemnych jeziorach, a nawet o ukrytych komnatach pełnych zapomnianych artefaktów lub dowodów na wczesnochrześcijańskie kulty, które znacznie różniły się od dzisiejszej formy Kościoła. Wykopaliska archeologiczne są ściśle kontrolowane, a wiele obszarów jest całkowicie zamkniętych dla publiczności, co tylko wzmacnia spekulacje o tym, co się tam naprawdę znajduje.
Co Watykan próbuje ukryć głęboko pod ziemią? Może prawdę o samych podstawach swojej władzy i historii, którą starał się starannie przepisać? Każde z tych wydarzeń ujawnia fragment mozaiki, która tworzy prawdziwe oblicze Watykanu, instytucji pełnej władzy, bogactwa, ale także mrocznych zakamarków i starannie strzeżonych tajemnic. Watykan, jako najmniejsze państwo świata, jest jednocześnie epicentrum duchowej władzy dla miliardów ludzi, ale jego ziemskie operacje są przesycone intrygami, zagadkami i skandalami, które często stara się zamieść pod dywan. Dlaczego taka tajemniczość? Może strach przed zachwianiem wiary? Może ochrona struktur władzy? Lub po prostu chęć utrzymania kontroli nad narracją? Media często informują o powierzchownych wydarzeniach, ale prawdziwe, szokujące prawdy pozostają ukryte w głębokich cieniach. Ale prawda, jakkolwiek niewygodna, zawsze znajdzie drogę na zewnątrz, choćby tylko w szeptach i spekulacjach, które krążą po internecie. To od każdego z nas zależy, abyśmy pytali i szukali głębszego sensu za tymi historiami, które Watykan tak lękliwie ukrywa. Co o tym myślicie? Jakie inne tajemnice Watykan skrywa? Dajcie nam znać w komentarzach i nie zapomnijcie dać łapkę w górę i subskrybować po więcej filmów ujawniających ukryte prawdy.